Dziś pokażę Ci wynalazki w Minecraft, które byś nie uwierzył. Gracze zaczęli tworzyć niespotykane wynalazki w Minecrafcie już dawno temu, bo w dwa tysiące jedenastym roku jeden z graczy, używając swojego Xboxa trzysta sześćdziesiąt, sprawił, że wszystko, co było widoczne na kamerce, było natychmiastowo renderowane w grze Minecraft. Chociaż nie był to mechanizm w samej grze, pomyślałem, że fajnie by było pokazać go na samym początku. Lord John dwadzieścia pięć pobił rekord świata, ponieważ zbudował największe otwierane i zamykane drzwi w Minecraft. Jeśli jesteście ciekawi, jak wielkie one były, to miały wysokość i szerokość dwustu pięćdziesięciu sześciu bloków. Czyli można by było powiedzieć, że są to największe kwadratowe drzwi, jakie można zbudować, bo wysokość Minecrafta ma dwieście pięćdziesiąt sześć bloków. Co prawda w najnowszym update'cie ma się to zmienić, ale kiedy ten gracz tworzył te drzwi, nie mógł budować wyżej. Tak czy inaczej, te drzwi otwierają się przez trzydzieści minut, ponieważ są tak ogromne i głównie są zbudowane z pistonów i slime'ów. Wynalazek zwany Super Quarry, czyli po polsku Super Kamieniołom, został stworzony na survivalu na serwerze S C I Craft i w skrócie niszczy dosłownie wszystko. Celem tego wynalazku jest zniszczenie absolutnie wszystkiego, co stanie mu na drodze oraz zebranie wszystkich minerałów do magazynu. Maszyna działa w taki sposób, że na samym przodzie znajduje się seria latających maszyn, która wypycha wszystkie bloki do środka oraz idealnie wyrzucone T N T rozwala te bloki tak, aby itemy z nich wypadły. Następnie itemy są transportowane wodą do magazynu. Szacunkowo ta maszyna zbiera czterdzieści tysięcy itemów na godzinę. Jak mogliście się spodziewać, ta maszyna usuwa wszystko oprócz bedrocka na swojej drodze. Ale te same osoby postanowiły, że stworzą drugą wersję tej maszyny, która będzie niszczyła bedrock i jest w Minecrafcie bug, który pozwala zniszczyć bedrock na survivalu. Jak mogliście się spodziewać, te osoby to wykorzystały i stworzyły idealną maszynę, która niszczy dosłownie wszystko, ale to wszystko razem z bedrockiem. Niestety bedrock bardzo trudno jest zniszczyć na survivalu. Nawet ja bardzo dawno temu stworzyłem odcinek, jak zniszczyć bedrock. Jak ktoś chce oglądać jeden z moich pierwszych odcinków, to pewnie wyskakuje wam teraz w karcie, a jak nie, to link jest w opisie. W końcu graczom udało się stworzyć maszynę, która nie tylko niszczy wszystko, co napotka, ale także również podłoże, czyli bedrock. I dla tych, którzy nie wiedzą, jak to jest możliwe, to w Minecrafcie można wysadzić T N T w momencie cofania się pistona w taki sposób, że zostanie sam piston bez tłoka, a następnie uruchamiając sekwencję pistonów innych rzeczy można wypchnąć piston na miejsce bedrocka w taki sposób, że bedrock znika i zastępuje go piston. Teraz wystarczy usunąć piston i gotowe. To, co widzicie przed sobą, to jest w pełni funkcjonalny bombowiec w Minecrafcie i może on zniszczyć cokolwiek chcecie. Nie dość, że może on latać, to jeszcze zawiera dwadzieścia osiem maszynek, które same kopiują T N T i zrzucają je pod siebie. I pod tym bombowcem dosłownie znajduje się deszcz T N T. Zniszczy on wszystko, co znajdzie się na jego drodze. Następny wynalazek po prostu zmiażdży absolutnie cały system, ponieważ ta osoba zbudowała działający kalkulator w Minecrafcie i tak nie przesłyszeliście się. Ten kalkulator w pełni może dodawać, odejmować, mnożyć oraz dzielić.
No i co mogę powiedzieć? Gościu przebudował kalkulator do Minecrafta, ale to jest jeszcze nic, ponieważ zobaczcie sobie na to. To jest w pełni działający czterordzeniowy komputer w Minecrafcie. W skrócie można tam wykonywać zaawansowane operacje oraz na przykład rysować. Ten komputer ma niesamowicie dużo funkcji, ale niestety nie mamy czasu tutaj omówić wszystkich, dlatego ja się z wami żegnam, także zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz, no i co, elo!